Wydawnictwo Skarpa Warszawska przedstawia Beata Lewicka. Moje babcie nie ubierają się u Chanel. Czyta Magdalena Herman-Urbańska. Produkcja Audioteka. Mojemu mężowi dziękuję ci za to, że każdego dnia mnie inspirujesz. Mam na imię Gabi i myślałam, że takie historie zdarzają się tylko w filmach. Po pierwsze i najważniejsze, nie miałam ochoty iść na żadną manifestację. Babcie zdecydowanie mnie nie rozumiały. Podobnie zresztą rodzice. Nagle wyjechali, a mnie, prawie dorosłą, podrzucili do obcego gniazda. W świecie przyrody to się nazywa pasożytnictwem i takie zwyczaje ma kukułka. W świecie ludzi określają to pomocą. Tylko że ja jej nie potrzebowałam. W końcu miałam trzynaście lat, pięć kilogramów nadwagi, nieco przyduże okulary, puszące się w mysim, czyli nijakim kolorze włosy i przez trzy dni poradziłabym sobie sama. siedemdziesiąt dwie godziny bez rodziców, wielkie Michalo. Sprawę z powodzeniem załatwiłyby szybka ładowarka, smartfon, dostęp do internetu po światłowodzie, Snapchat, Insta, TikTok, Netflix, zapas kisielu, chipsów, delicji, Milki oraz Sprite. Dacie wiarę? Takie czasy. Opieka społeczna by się nie dowiedziała. Na pewno nie ode mnie. Byłam zła na rodziców, że zostawili mnie u babć. Z pełną premedytacją ignorowałam wypisywane na wszystkich możliwych komunikatorach wiadomości. Wciąż pamiętałam tłumaczenia mamy, jakaś mega, super, hiperważna sesja celebryty, która rzekomo ma im otworzyć drzwi do lepszych kontraktów. Chyba zapomnieli, że podrzucając mnie do babć, jednocześnie zamknęli drzwi do mnie. Ale oni mnie wcale nie słuchali. Powtarzali, że to życiowa szansa, rozwinięcie biznesu, zdobycie kontaktów, prestiż i bla, bla, bla. Wszystko popsuli, tak jak tylko rodzice potrafią. Nie pomyśleli o moich planach i szansach. Co prawda nie miałam żadnych poważnych. No dobra, mniej poważnych też nie, ale oni o tym nie wiedzieli. Moje zwyczajne wakacyjne sprawy to przeglądanie TikToka, Insta i podkolorowanych sweet foci koleżanek, których do końca nie lubiłam. Chyba z wzajemnością, bo od początku wakacji wcale się do mnie nie odzywały. I tak oto dwie udające rodziców kukułki podrzuciły mnie, rzekomego pasożyta, na osiedle swojego dzieciństwa. Miałam tam spędzić cudowne chwile, które odbudują moją relację ze starszym pokoleniem. Ja widziałam to nieco inaczej. Wyjątkowo nudne dni z dwiema emerytkami, których jedyną rozrywką są manifestacje oraz tea time. Och, zapomniałam o Bigosie, więc jeszcze raz. Wyjątkowo nudne dni z dwiema emerytkami, małym psem i zdiagnozowanym A D H D. Oczywiście u psa. Nawet nie sądziłam, jak bardzo się myliłam.
Zaczęło się od manifestacji. Pierwszy raz przeżyłam coś takiego. Byłam częścią czegoś większego, ogromnej społeczności. Czułam, że mam wpływ na ochronę ginących gatunków, że podobnie jak pozostali, którzy ramię w ramię szli obok mnie, zostanę wysłuchana. Wiedziałam, że moje zdanie jest ważne i się liczy, a co najważniejsze, mogłam je głośno wyrażać i nikt nie powiedział: siadaj, Gabrielo Śmiałek, jedynka. Babcia Stasia szła na czele manifestacji. Trzymała w dłoniach kartonowy transparent. Pozostałymi, wcześniej przygotowanymi, obdzieliła resztę chętnych uczestników. Miała na stopach wygodne adidasy, luźne spodnie bojówki, białą podkoszulkę z napisem Upcycling, I'm loving, a w pasie przepiętą czarną nerkę. Prawie nigdy się z nią nie rozstawała. Babcia była niska, szczupła, a krótkie siwe włosy zawsze układała do góry. Przeczesywała je raz po raz dłonią, aby stały na baczność. W godzinę potrafiła zorganizować protest przeciwko brakowi segregacji śmieci w jej kamienicy, podwyżce czynszu czy zbiórce żywności dla potrzebujących. W domu, samochodzie i w piwnicy miała pełno pisaków, taśm, tektur, megafonów czy kamizelek odblaskowych. Zawsze dopinała swego. Była społecznicą i zachowywała się jak upierdliwa, bzycząca mucha. Obecnie krzyczała przez megafon, a pozostały tłum skandował za nią. Chrońmy przyrodę! Stop zanieczyszczeniu wód! Chrońmy ginące gatunki! Zróbmy to teraz! Jeszcze nie jest za późno! Stop fast fashion! Babcia włożyła smartfon do długiego kijka od selfie i co jakiś czas, patrząc w oko kamery, darła się w niebogłosy. Nie bez powodu. Na swoim profilu społecznościowym ze wszystkich tych pokrzykiwań prowadziła transmisję live. Dacie wiarę? Takie czasy. Nawet nie wiedziałam, że moje babcie znają pojęcie fast i slow, że o fashion nie wspomnę. To było naprawdę niesamowite. I manifestacja, i babcia. Pomyślałam o Coco Chanel, modowej pionierce, która mimo że nie pasowała do otoczenia, uparcie szła swoją drogą. Kiedy kobiety nosiły bogato zdobione kapelusze, Chanel zaprojektowała własny, minimalistyczny. Kiedy szyto suknie z jedwabiu lub wełny, mocno podkreślające sylwetkę w kształcie litery S, Chanel stworzyła z jerseyu luźny, trzyczęściowy kostium. Poczułam, że babcia Stasia jest trochę podobna do Chanel i wcale nie chodziło mi o ubrania. Moje babcie zdecydowanie nie ubierają się u Chanel. O słynnej projektantce i modzie trochę wiedziałam, o babciach już mniej. Na zakończenie pojawi się Angela Kamiński, szepnęła mi do ucha babcia Krysia, która z aparatem w dłoni w wygodnych cichobiegach dokumentowała przebieg demonstracji.
Tego, że babcia umie robić zdjęcia, też nie wiedziałam. Siadaj, Gabrielo Śmiałek, jedynka. Tym razem zgadzam się z tą oceną. Z wychowania do życia z babciami należy mi się niedostateczna. Elegancko ubrana babcia Krysia swoją szyję zawsze zdobiła kolorową apaszką. Miała szuflady wypełnione po brzegi apaszkami i dbała o to, by każdego dnia mieć inny strój. Uwielbiała spódnice i kardigany. Te ostatnie zawdzięczamy żołnierzom. Sweter ten narodził się na wojnie. Potem był noszony między innymi przez sportowców. Sytuacja zmieniła się, kiedy swój kardigan zaprezentowała moja ulubienica, Coco Chanel. Był uszyty z beżowego, wełnianego materiału typu jersey, który wcześniej wykorzystywano do szycia ubrań roboczych. Sweter Chanel był jednorzędowy, sięgał za biodra, obszywała go kontrastowa lamówka, zdobiły eleganckie małe guziki i najważniejsze, miał na bokach kieszenie. Uwielbiałam tę rewolucjonistkę, moją imienniczkę, kontrowersyjną i podejrzaną o szpiegostwo. Kobietę, która nim zajęła się krawiectwem, tańczyła i śpiewała w klubach pod pseudonimem Coco. Mademoiselle Gabrielle Chanel. Angela Kamiński nie robiła na mnie takiego wrażenia. Ten tłum! Podeszłam bliżej babci Krysi. To przez Angelę? Staruszka pochyliła się do mnie i wyszeptała mi do ucha. Ma przekazać coś na licytację w obronie klimatu, ale cii. Przyłożyła palec wskazujący do ust. To podobno wielka tajemnica. Prowadziłam na smyczy Bigosa. W tłumie hałasujących i przemieszczających się dwunożnych oraz ich śmierdzących, spoconych stóp czuł się wyjątkowo dobrze. Biało-czarny kundel był w babcinej rodzinie samcem alfa. W dodatku od zawsze, czyli odkąd został adoptowany ze schroniska, niestrudzony i niezmordowany. Prawie jak babcia Stasia. Upierdliwa, bzycząca mucha. Dla odmiany mała. Bigosem został, kiedy pierwszej nocy w babcinym mieszkaniu wyjadł z garnka gotowaną trzeci dzień z rzędu kapustę z kiełbasą oraz grzybami, a potem ją zwymiotował. Chyba ją widzę! Krzyknęłam babci na ucho. Spójrz na pierwszą! Babcia popatrzyła na zegarek, a ja nadal przyglądałam się celebrytce, która lekko ukryta za barierkami i parawanem z kimś rozmawiała. Gestykulowała. Chyba była zdenerwowana. Męska dłoń z tatuażem przytrzymała ją za ramię i wtedy kobieta się uspokoiła. Już dawno po pierwszej, Gabrielo. Babcia spojrzała na mnie z wyrzutem. W tym oficjalnym wydaniu nie lubiłam swojego imienia. Gabriela brzmiało nudnie oraz poważnie i właśnie w taki sposób zwracała się do mnie babcia Krysia. Prawie jak w szkole. Siadaj, Gabrielo Śmiałek, jedynka.
Nie chodziło mi o godzinę, westchnęłam. Kamiński stoi delikatnie po twojej prawej. Czyli na pierwszej, dodałam w myślach. Tym razem starsza pani zrozumiała. Przecisnęła się o kolejne dwa rzędy do przodu i zaczęła robić sesję Angeli. Angela Kamiński była znana z tego, że jest znana. Wszystkie plotkarskie portale donosiły, że zagrała w filmie, który niedługo ma wejść do kin. Podobno już jest hitem, a może kitem? Nie pamiętałam dokładnie, bo jej historię śledziły moje niezbyt lubiane koleżanki. Mnie bardziej fascynowała biografia Chanel. Babcia Stasia weszła na niewielki podest, a zza parawanu podeszła do niej Angela Kamiński. Manifestujący się zatrzymali. Zewsząd słyszałam szepty, ochy i achy. Tłum zaczął bić brawa. Babcia z kijkiem od selfie, a celebrytka z promiennym, nieskazitelnie białym uśmiechem stały wpatrzone w manifestujących. Przeciwieństwa się przyciągają, nie tylko w modzie. Kiedy przemówiła, tłum oszalał. Pogoda była idealna na manifestację. Nie za zimno, nie za ciepło. Szczelnie przykryte chmurami niebo dawało poczucie komfortu i najważniejsze, że nie padało. Angela Kamiński pomachała zebranym. Hello, my friends. Dziękuję, kochani. Thank you. Celebrytka zaprezentowała uśmiech numer jeden, przerzuciła na plecy swoje lub nie swoje, nie mogłam tego jednoznacznie stwierdzić. Na pewno były bardzo błyszczące, blond włosy i ponownie pomachała, jak królowa Elżbieta poddanym. Zauważyłam coś jeszcze. W tym całym tłumie demonstrujących tylko Angela Kamiński nie była spocona. Babcia Stasia wciąż nadawała live, a babcia Krysia, pstrykając kolejne zdjęcia, zabawiała się w paparazzo. Dacie wiarę? Takie czasy. Czy to na pewno były moje babcie? Jesteśmy tu po to, aby zaprotestować przeciwko degradacji środowiska. Na świecie każdego dnia giną kolejne zagrożone gatunki. Rysie, żubry, morświny. Nie możemy na to pozwolić. One zginą przez nas. Przemysł modowy emituje do środowiska ogromne ilości dwutlenku węgla, a to powoduje kryzys klimatyczny. Kamiński tupnęła nogą. To wszystko przez nas. Im więcej ubrań kiepskiej jakości kupujemy, tym bardziej zanieczyszczamy naszą planetę. Musimy chronić zagrożone gatunki dla przyszłych pokoleń. Przeciągnęła ostatnią głoskę, a zebrany tłum ponownie zaczął bić brawa. Przyłączyłam się do nich, bo Angela Kamiński miała stuprocentową rację. Musimy zatrzymać degradację środowiska. Akurat tego jednego byłam pewna. Upcycling oraz slow fashion były mi bardzo bliskie.
Celebrytka miała na sobie szerokie spodnie z wysokim stanem, bluzkę w groszki i marynarkę. Zapewne jedno i drugie wykonane ręcznie na specjalne zamówienie i z najwyższej jakości materiałów. To się nazywało haute couture i jego początki sięgały połowy dziewiętnastego wieku. Na szyi Angeli Kamiński delikatnie powiewał szal. Długi, jedwabny i prawdopodobnie wykonany metodą handmade. Poprawiała go co chwilę, a ja zauważyłam na nim małe logo Wege. Pani Angela, nieśmiało zaczęła babcia. Podaruje nam fantastyczny przedmiot na rzecz naszej działalności w obronie klimatu. Jestem pewna, że liczba oglądających babcinego live'a wzrosła. I to wielokrotnie. Kochani, my friends! Angela zabrała babci mikrofon. Jak zapewne wiecie, niedługo do kin wejdzie mój najnowszy film pod tytułem Ja i reszta świata. W filmie wcielam się w rolę kreatorki mody, która walczy w slow fashion. Dlatego tak bardzo was rozumiem. Starła ukradkiem łzę, a ja zastanawiałam się, czy właśnie oglądam najlepszą na świecie grę aktorską. Tłum zaczął bić brawa, a babcia Stasia nagrywała wiwatującą publikę. Kochani! Angela uciszyła ręką zebranych. Zdecydowałam się przekazać na licytację oraz waszą... Zrobiła chwilę pauzy. Nie, naszą walkę, wyjątkową biżuterię. Odsłoniła ukrytą pod szalem broszkę. Kamelia natychmiast rozpoznałam. Historię wyjątkowej broszki Mademoiselle Chanel znałam. Podobnie jak kwiatu, który rewolucjonistka od małej czarnej i sznura pereł pokochała. Rozejrzałam się za babcią Krysią, ale stała daleko przede mną i wciąż pełniła funkcję paparazzo. My friends, oto Kamelia Chanel! Angela dumnie zaprezentowała przypięty do szala klejnot. Jedyna w swoim rodzaju i jedyny taki egzemplarz na świecie. Jak i ty, pomyślałam. Proszę państwa, jedyna w swoim rodzaju i jedyny taki egzemplarz na świecie. Przed państwem Angela Kamiński. Celebrytka z uśmiechem numer jeden przekazała babci szal z broszką. Tłum wiwatował, a zmęczony marszem Bigos położył pysk na moich przepoconych stopach i przymknął oczy. Byłam pewna, że nie na długo. W końcu A D H D do czegoś zobowiązuje. Powiał lekki wiatr, a szal w babcinej dłoni pięknie się zaprezentował. Zza chmur akurat wyszło słońce, więc kamelia Chanel lśniła. W drugiej dłoni babcia wciąż trzymała kijek od selfie. Chyba nadal trwał live. Wtedy stało się coś bardzo dziwnego.
Najpierw usłyszałam warkot silnika. Głośny, coraz głośniejszy. Na horyzoncie pojawił się motor. Ubrany cały na czarno motocyklista pędził wprost na Angelę, babcię i powiewającą chustę. Zbliżył się, zwolnił i wyrwał babci dopiero co przekazany jej jedyny egzemplarz kamelii Chanel. Wszystko stało się tak szybko. Babcia krzyknęła nie, upuściła kijek ze smartfonem, a transmisja, jeżeli jeszcze takowa była, właśnie się zakończyła. Czyżby taki był plan? Bezcenna broszka Chanel z ręcznie wykonaną chustą wege oraz ubranym na czarno motocyklistą zniknęła. Dopiero teraz wszystko do mnie dotarło. Jak to w ogóle możliwe? Chodziłam w pokoju od ściany do ściany. Jak mogłam na to pozwolić? Babcia Stasia wędrowała tuż obok mnie i z niedowierzaniem kręciła głową. Z kuchni dochodziły dziwne odgłosy. Poszłam sprawdzić, czy z babcią Krysią wszystko w porządku. Cóż, nie do końca byłam tego pewna, bo starsza pani zamieniła się w żurawia. No może nie dosłownie, ale na pewno stała na jednej nodze. Drugą miała opartą na udzie, zaś złączone, zgięte w ramionach dłonie trzymała przed sobą. Sapała? Tak, to były te dziwne dźwięki. Sapała z zamkniętymi oczami. Dacie wiarę? Takie czasy. Dodam, że głośno sapała. Na dodatek pilnował jej Bigos i w tym akurat nie było nic dziwnego. Jego jeszcze nikt nigdy nie wyciągnął z kuchni. Wróciłam do salonu, w którym babcia Stasia wciąż podążała swoim torem. Całe szczęście, że pokój był duży. Każda z nas, jak na wybiegu, miała swoją trasę i nie wchodziłyśmy sobie w drogę. Po mojej lewej stronie na całej długości pokoju stała meblościanka. Szuflady, półki, regał i wypełnione po brzegi witryny. Honorowe miejsce zajmowały apaszki i filiżanki, na których punkcie babcia Krysia miała bzika. Dalej zapas Earl Grey na najbliższą dekadę. Książki, albumy ze zdjęciami, klasery na znaczki oraz monety, wazoniki, dzbanki, rodowe sztućce, mnóstwo wyszydełkowanych i wyhaftowanych serwet oraz serwetek pod filiżanki, pościele, ręczniki i trochę babcinej garderoby. Jak mogłam na to pozwolić? Powtórzyła staruszka. To stało się tak szybko, przypomniałam. Nie zadręczaj się, babciu. Musimy odzyskać broszę, mała. Babcia Stasia nagle się zatrzymała i spojrzała mi w oczy. Nie pozwolę, aby moje nazwisko zostało zhańbione.
Przeczesała dłonią siwe włosy. Chciałam dodać, że to już się stało, w dodatku w towarzystwie setek manifestujących i kilku setek oglądających live z hashtag Angela Kamiński. Gabrielo, Stanisławo, siadajcie. Babcia Krysia pojawiła się w progu. W dłoniach trzymała tacę z filiżankami i dzbankiem. Napijemy się herbaty i wszystko omówimy. Jak możesz być taka spokojna? Spojrzałam na babcię Krysię, która jeszcze chwilę temu, stojąc na jednej nodze, sapała w kuchni. Wciąż nie mogłam uwierzyć w to, co się stało. Asany, mantry, oddech, ujjayi, Gabrielo. Babcia Krysia wzruszyła ramionami i się uśmiechnęła. Asa, co? Jaki oddech? Chciałam zapytać, bo z tego wszystkiego zrozumiałam tylko dwa słowa. Siadaj, Gabrielo Śmiałek, jedynka. Nie zapytałam. Wygoogluję sobie i wypróbuję tę metodę na sobie. Czas na Earl Grey. Ona też wam pomoże. Kontynuowała babcia i postawiła tacę na znajdującym się tuż przy kanapie i fotelach okrągłym stoliku kawowym. Stolik nakryty był beżową, stworzoną przez babcię, koronkową serwetą. Wszyscy oprócz mnie się nią zachwycali. Mnie i moje ręce doprowadzała do szału. Przy każdym położeniu rąk wbijała się w moje przedramiona i zostawiała odcisk koronkowego wzoru. My z małą wszystko już omówiłyśmy, oświadczyła babcia Stasia. I wszystko ustaliłyśmy, dodała. Ustaliłyśmy? Spytałam. Ustaliłyście? Zawtórowała babcia Krysia i poprawiła apaszkę na szyi. Trzeba znaleźć złodzieja i odzyskać broszkę. Nie ma innego wyjścia. Babcia Stasia wzruszyła ramionami. I to już. Aha, oświadczyłam. Nie wykazałam się elokwencją, prawda? Omal nie zakrztusiłam się własną śliną i żeby nie wyjść na kompletną idiotkę, postanowiłam zmienić temat. Nie ma Sprite'a? Spojrzałam z niesmakiem na tacę. Gabrielo, powinnaś pić herbatę. Kiedyś ją piłaś. Co się z tobą stało? Babcia podniosła pytająco brwi. Cóż, babcia Krysia mogłaby odmienić przez wszystkie możliwe przypadki słowa herbata oraz pić. I kiedy już miałam zaprotestować, usłyszałam. Co się stało? Co się stało? Babcia Stasia wzruszyła ramionami. Wyrosła nasza mała i nie zauważyłaś tego? Spojrzała na przyjaciółkę. Ostatnio przecież wcale nas nie odwiedzała. Dlatego nie wiemy, co jeszcze lubi, a czego już nie. Od herbaty zaczynając. Wskazała na stolik z ulubionym napojem babci Krysi. Ba! Kontynuowała wywód. Mała nawet nie wie, czym się zajmujemy.
Małą przestałam być jakieś pięć lat temu. No dobra, trzy. A może dwa. W sumie to już nie ma znaczenia. Byłam zdecydowanie wysoką, a nie małą, trzynastolatką, która nie przepadała za spędzaniem czasu z babciami. Bo i który nastolatek to lubił? Jak ma się trzynaście lat, wolny czas spędza się z rówieśnikami, nawet jak się ich nie lubi, a także oglądając TikToka, Snapchaty, Netflixa i śmieszne filmy o kotach na YouTubie. Pewne było również to, że nie znosiłam ani małej, ani Gabrieli oraz to, że wraz z zaprzestaniem odwiedzin u babć przestałam pić herbatę. Wiem, czym się zajmujecie. Poszłam do kuchni i w poszukiwaniu Sprite'a otworzyłam lodówkę. Za mną jak cień podążył Bigos, który na dźwięk otwieranej lodówki wyraźnie się ożywił, zaczął machać ogonem i wpatrywał się we mnie niczym Zeus w boginię Afrodytę. Wygrzebałam niewielką, ukrytą za warzywami i jogurtami butelkę. Zamknęłam drzwi chłodziarki i wróciłam do pokoju. Myślałaś, mała, że my tylko cerujemy skarpetki? Babcia Stasia się uśmiechnęła. Co to, to nie. Dziś seniorzy są aktywną grupą społeczną. Mamy równouprawnienie. Nie siedzimy w domach. I fakt, dawno cię tu nie było albo wpadałaś na chwilę jak po ogień. Dlatego nawet nie wiesz, że masz przed sobą mistrzynię Facebooka, samoobrony, jogi, aktorstwa, Nordic Walking i fotografii. Zatkało mnie. Dacie wiarę? Takie czasy. A babcia Stasia, mistrzyni live'ów, niezrażona kontynuowała. Pewnie dlatego ta starsza pani, twoja babcia, która fotografowanie ma w żyłach i wraz z mlekiem matki przekazała je twojemu ojcu, wskazała na popijającą ulubioną herbatę babcię Krysię. Teraz cię nie poznaje i pyta, co się stało. Wzruszyła ramionami. Widzisz, mała, takie życie. Dojrzałaś, nosisz stanik, masz pryszcze. Zadzwonił dzwonek do drzwi i odetchnęłam z ulgą. Uff, monolog babci Stasi wreszcie został przerwany. Czym prędzej pobiegłam do przedpokoju.